Witam wszystkich. Dziś taki film troszeczkę, że tak powiem, z partyzantki. <laughs> Miało go nie być, ale jest. Jest dlatego, że zbliża się do nas jakieś załamanie pogody i chciałem zrobić jakiś film na weekend, że tak powiem. Więc co będzie dzisiaj? Dzisiaj będą dwa wykrywacze. Będzie Orx z cewką X35 i będzie Sorex Pro na 7 kHz z cewką 12 na 9,5 bodajże, a tu mamy cewkę większą, tu mamy cewkę 13 na 11 X35. Korzystając z okazji, że ostatnio udało mi się legendem znaleźć moje stare cele z pierwszego pola testowego, zakopane, jak sprawdziłem, 12 lat temu. Chciałem sprawdzić wykrywalność tych dwóch wykrywaczy. To, co nagram, musicie traktować z pewnym dystansem. To nie jest tak lepszy, gorszy wykrywacz. To jest jedno miejsce, określone tam cele, prawda, określone warunki, więc musicie do tego w ten sposób podchodzić. Bardziej bym się skupił na sposobie, w jaki wykrywacz wykrywa, niż na faktycznej głębokości, co do ocen, bo ja mniej więcej już wiem, jak to tutaj wygląda. Więc tak, mamy dwa cele, które na razie zostały odnalezione, jeszcze trzeciego brakuje. Są to dwugroszówka, która była zakopana na 24 cm, teraz jest przynajmniej na 28 cm. Współczesna, ta, która daje sygnał, to nie jest ta żelazna z ostatnich bić. No i tu mamy pięciogroszówkę w tym miejscu. Pięciogroszówka. Pięciogroszówka była na 25 cm zakopana, ale nad nią były umieszczone dodatkowo dwa kawałki cegieł. Czyli w ziemi były po prostu cegły, no i dopiero później zostało to zasypane. Taka jakby symulacja, że tak powiem, trudniejszych warunków, nie? I był to cel w sumie dosyć łaskawy dla wykrywaczy. Z tego co pamiętam, przez te 12 lat to tak to wyglądało. Ja wam później wydłubię i pokażę, że te znaczniki rzeczywiście tam są, że tu były te cele. No ale dobra, przejdziemy do wykrywaczy. Sorex się już przewrócił, jak zobaczył, że podchodzę. <laughs> Dobra, Sorex jest dostawiony do gruntu. Świetny wykrywacz, naprawdę strasznie go lubię, nie? Jego ustawienia pokażę mniej więcej. Tam było żelazo, tu jest wzmocnienie głośność słabych tonów była, dźwięk.
Czułość 20, 21 jest maksymalna, próg wiodący, gain na 5, do tych warunków jest ok. Tu mam jeszcze gain analogowy, jest zostawiony w tym poziomie, nie? Wykrywacz działa na 7 kHz aktualnie. No spróbujemy. Dwugroszówka aktualnie na 28 cm przynajmniej. Szuruburu, ale raczej nie. Tu jest jakiś sygnał żelaza. No i pięciogroszówka. No nie. No to może pokażę Wam jeszcze z podejścia moje dwie kopiejki na 32 cm. No nie. To może jeden krajcar. Krajcar fajnie, fajnie identyfikowany, fajnie wykrywany. No to był Sorex. To może teraz Deus, znaczy nie Deus, tylko Orx. Cewka X35. Bardzo głęboka cewka. Mamy CoinDeepa. Aktualnie jest 7 kHz. Ustawienia, dyskryminacja. Ja taki standardzik mam, że to 4,5 ustawiam. Czułość może na razie 90. Reaktywność do tego miejsca jest dobra 2,5. Ale może później pokażę Wam na 2. No dobra. Studnie do gruntu. Może w tym samym miejscu to wszystkie wykrywacze. Się mi ping-pong włącza, dlatego że ten plastik jest tutaj troszeczkę twardy, bo jest zimno. Mamy grunt balans ustawiony na 88, tu grunt mi pokazuje 86, więc zniżę do 87 powiedzmy, żeby uzyskać jakąś... Zrobię to po prostu ręcznie. Pomiar gruntu 86, a ustawienie jest na 87, 84, spadł grunt. No myślę, że te mogę spokojnie dać te 86. No i dobra. No może pierwsze 2 grosze.
To pięciogroszówka. No, myślę, że jest nieźle, prawda? Ona, myślę, że ona bardziej jest z tej strony. 84. 84 grunt. Teraz mamy grunt jakby idealny, czyli bez korekty. Zobaczymy, czy to coś da. Tu nic. Tu spoko, fajnie. Poszukam tej, to nie to, boratynki, ale się nie udało. No to może pokażę Wam dwie kopiejki. Tak raczej proponowałbym zwrócić uwagę na to, jak ten wykrywacz to łapie. O, bardziej na sposób wykrywania niż na jego tam głębokość, bo to jest bardzo ważne. Na pewno jest ten sygnał tutaj wykrywany. Tu jest krajcarek, który też jest bez problemu łapany. To może teraz, co by Wam tutaj pokazać? Może wyższą częstotliwość, bo raczej ludzie szukają wyższej częstotliwości, to może 18 kHz byłoby tutaj dobre, nie? To samo miejsce na dostrojenie, no gdzieś było chyba tutaj. Tu mi wyszło 81. Pompniemy go 3 kreseczki wyżej dla uzyskania pełnej stabilności. No i zobaczymy te 2 grosze. Szuruburu, nic z tego. 5 groszy. Jest. Wiadomo, może byłyby jakieś problemy z pinpointem, prawda? Dlatego, że ta cewka jest dosyć duża tutaj, ale sygnalik mamy fajny. No to jeszcze na koniec te dwie kopiejki.
Myślę, że spoko, prawda? Coś tutaj mamy to. No i bardzo mocny sygnał, jeśli chodzi o jednego krajcara, który waży 0,9 grama. Całkiem fajnie, nie? No to może teraz parę słów na koniec, jak to odczytywać, znaczy jak ja bym to odczytał, takie testy. Ja myślę, że przede wszystkim to jest tak, że to jest test w jednym miejscu, w określonym tam czasie. Pokazałem Wam, jak to wygląda tutaj. Co jest ważne w wykrywaczu, żeby znaleźć? Myślę, że mimo wszystko pewien sposób, w jaki wykrywacz nam ten cel pokazuje. No i tutaj ten Legend wygrał tym, że miał odpowiednie audio do tego miejsca, które nas zawołało, że ten cel tam jest i miał odpowiednie ID. Jeśli pamiętacie film z Noktą, tam jest chyba Odkrycia się nazywały, to w tym miejscu ten cel nie był znaleziony. Ja mniej więcej wiedziałem, że tutaj ten może być i był to sygnał jednostronny, ale i tam identyfikacja się pokazywała na wyświetlaczu, nie? Taki był, no dwoje babka wróżyła, ale spokojnie bym to wykopał i to wykopałem. Wiedziałem, że to będzie to. Tutaj był sygnał chyba powtarzalny, ale on nie został nagrany, bo zrobiłem wcześniej. Więc ważne jest w wykrywaczu, jak ten wykrywacz sygnalizuje ten cel. Mimo wszystko ważna jest identyfikacja na wyświetlaczu, bo ona nam daje dodatkową informację, czy kopać, czy nie kopać, prawda? I to właśnie ten Legend akurat wygrał z tym ORX-em tutaj. Bo można było ten cel wyciągnąć tą przynajmniej tę dwugroszówkę Legendem, a ORX-em niestety nie. Mimo że ma mocną i głęboką cewkę i dodatkowo większą, bo tam jest tylko 11, nie? No. Bardzo proszę, żebyście podeszli z dystansem do tego, co tutaj pokazałem i nie oceniali wykrywaczy lepszy, gorszy, bo ja się na przykład nie pozbędę Orixa, a nie pozbędę się Sorexa, bo one mają swoje miejsca, w którym błyszczą, nie? Natomiast chciałem pokazać, że to wcale na tym polu testowym nie jest wszystko takie łatwe i proste, jakby się mogło wydawać, nie? Jeśli mówię, że wykrywacz jest dobry i że jest wyjątkowy, to ten wykrywacz naprawdę jest dobry, nie? No pokazałem wam, no popatrzcie na te dwie kopiejki, zobaczcie sobie moje filmy, w moich filmach te dwie kopiejki, w jaki sposób reaguje na nie Legend.
No krzyczą. No może jest tak, że Legend jest, akurat spasowały mu te warunki glebowe i te warunki terenowe, żeby działać lepiej, nie? Bo na przykład na górskim polu testowym, bo ja mam już test Legenda z górskiego pola testowego, to raczej powiem Wam, że wybrałbym mimo wszystko na przykład Sorexa, bo jest w Sorexie coś takiego, co daje mu lekką jakby przewagę. I myślę, że tym wykrywaczem byłbym w stanie znaleźć więcej. Bo to nie jest tak, że w teście na przykład jakiś wykrywacz wygrywa. No i tu na przykład na tym polu jakiś tam wykrywacz wygrał tą rywalizację. Ale to wcale nie jest powiedziane, że ten wykrywacz będzie się lepiej sprawował w tym terenie. To są dwie różne sprawy. Testy i rzeczywistość to jest dwie zupełnie odrębne sprawy. Ja już to wielokrotnie przerabiałem i również o tym mówiłem, nie? Byśmy nie mylili testów z rzeczywistością. Bo niektóre wykrywacze, jak na przykład Sorex, mają pewną duszę taką, która umożliwia nam znajdowanie przedmiotów, mimo że ten wykrywacz byłby relatywnie jakby w teście głębokościowym płytszy. On daje tą przewagę po prostu, nie? Tak samo Orx daje w żelazie niesamowitą przewagę. Naprawdę, przewagę, jest to jeden z chyba z najlepszych wykrywaczy Deus 1 i Orx, jeśli chodzi o zastosowanie w miejscach bardzo zaśmieconych żelazem. Każdy wykrywacz ma swoje miejsce <laughs> ulubione, w którym działa najlepiej i jest królem, więc głupotą jest mówienie o wykrywaczach jako, nie wiem, tam jakichś najlepszych, bo to wszystko zależy od miejsca, czasu, no i w sumie użytkownika. Kurde, powiem wam szczerze, nie jestem zadowolony z tego filmu, bo nagadałem w sumie tak jakby trochę jakby od rzeczy, no ale czasami tak bywa, że człowiek nie ma weny. Trzymajcie się, ponoć jakieś wiatry się ogromne zbliżają, więc trzymajcie się mocno. Do usłyszenia.